Tu jest takie moje bajkowe drzewko, które po prostu z dwóch pni wrosło się w jeden pień. I tu się zbliżamy. Tu wyrasta. Idziemy do góry. O i tu się łączy. Takim sposobem dziwnym to drzewko potrafiło się zrosnąć. I mamy takiego sobie grabka. Niby nic nadzwyczajnego, ale ciekawe. No to dalej wchodzimy do bajkowego świata przez te bramy. Jesteśmy na drugiej stronie. Tu mamy sosenkę zwykłą. A tu oto mamy pień taki z guzem. Niby nic nadzwyczajnego, tylko powstanie tego guza było bardzo ciekawe. Po prostu dawniej ludzie często chorowali na tarczycę i po prostu niektóre osoby miały wole. Te osoby szły do czarownicy, która pocierała chusteczką takiego wola i później w takiej brzózce, o jak ta przypuśćmy, wywiercali otwór, wkładali tę chusteczkę od czarownicy i zabijały kołkiem. I właśnie powstawały takie wole, jak tutaj. I to właśnie jest taka pozostałość, taka ciekawostka po prostu. A tutaj mamy takie drzewo, które już zakończyło swoje życie. To my po prostu go z córeczką nazywali konikiem, dlatego że właśnie w tym miejscu było takie fajne siodełko. Tu wysadzałem córeczkę i sobie siedziała na takim koniku. Takie pokręcony grab. Będzie przerobiony na opał. No bo cóż, żeby po prostu żadne szkodniki się tu nie wylęgały. A wartość opałowa będzie wykorzystana. A teraz wychodzimy z bajkowego lasu do bajkowego domku. O, jeszcze go nie widać, ale tu mamy domek świętej pamięci Michała. Taki w lesie domek.
Niegdyś wracałem z lasu. Oj, to długie opowieści pan Michał mi tu snuł. Było bardzo ciekawie. Tu jeszcze mamy taką gruszę dziką wokół domu. Tu widok z południa, takie małe okienko. Po lewej stronie okienko to pan Michał miał sypialnię, a tu miał po prostu kuchnię i okienko, przez które było widać cały świat. Tu miał stajenkę dla zwierzątek, dla konika, dla krówek. Kurek nie chował, bo tu po prostu lisy grasują. A więc zobaczmy, jakie widoki miał pan Michał z okna. O, z tego właśnie. I oto widok z okna pana Michała. Po prostu tu jeszcze Beskid Niski. Nam troszkę drzewko przeszkadza. No to tu sfilmujemy troszeczkę. No nie wiem, czy będzie widać, bo nad tymi drzewami jest mgła. I to są dawniejsze tereny Bieszczadów. Tak. Mniej więcej jak te drzewka się kończą. A kierunek Sanok. W tamtym kierunku. Wracamy jeszcze do domku. Tak właśnie. Koło lasu. Pan Michał sobie mieszka. Jeszcze jedno spojrzenie na las. Tu jest okno w pokoju pana Michała. Za chwilę pokażę widok z tego okna. Tu pan Michał miał widok na południe. I teraz wracamy sobie z powrotem do kolorowego lasu.
Tutaj mamy następne drzewo, konika. Brzoza taka. Oj, stara ta brzoza. Prawdopodobnie pamięta jeszcze Franciszka Józefa, ale po prostu wiatry, najpierw była wojna, to ten las był wycięty do zera. Później wiatry czy dzikie zwierzęta spowodowały, że to drzewo nie dało urosnąć, jest takie po prostu wymęczone. Jak tu widać. No, a tu reszta jest już no, zwykły las. A więc wracamy przez czarodziejskie wrota. Teraz jesteśmy już w lesie. Wróciliśmy z krainy czarów. Jesteśmy sobie u siebie w lesie. Dziękuję za uwagę.